Zawodnicy już gotowi do startu w biegu numer jedenaście. Greg Hancock w parze z Patrykiem Dudkiem, który zastępuje Grzegorza Zengotę. Zengota będzie musiał szybko zapomnieć o tym meczu tutaj w Lesznie. Natomiast partnerem Janusza Kołodzieja, dziś niepokonanego zawodnika Unii Leszno, Tobiasz Musielak. Musielak, najskuteczniejszy z juniorów w dzisiejszym spotkaniu. Cztery punkty w dwóch startach. Jego kolega z zespołu, rozmówca sprzed chwili, Kamil Adamczewski, trzy w trzech startach. No Zielonogórzanie na razie tylko jeden punkt w dorobku i to punkt zdobyty przez Patryka Dudka kosztem ostatniego w wyścigu inauguracyjnym Adama Strzelca, więc jeszcze juniorzy drużyny zielonogórskiej nie zdołali wyprzedzić żadnego z rywali.
Tak, ten jeden punkt oczywiście z urzędu w pierwszym wyścigu. Teraz też niełatwe zadanie przed Patrykiem Dudkiem. Stoi na drugim polu startowym. Tor był równany, roszony. Na pierwszym polu Tobiasz Musielak, który potrafi na tym torze jeździć bardzo dobrze. Wiemy choćby z obserwacji czy z wywiadu z Piotrkiem Protasiewiczem, że to pierwsze pole jest bardzo korzystne, więc to Leszczynianie w tej chwili gdzieś tam w teorii stoją przez, przed szansą powiększenia tej e, przewagi. Na pierwszym polu Tobiasz Musielak, na trzecim Janusz Kołodziej. Jeśli uda im się zamknąć Grega Hancocka, bo tu on przede wszystkim będzie im zagrażał, to mogą tutaj e, pokusić się o zwycięstwo.
Szczególnie, że już dziś zdążyliśmy się przekonać, że to czwarte pole startowe, dobre w momencie, kiedy ta nawierzchnia jest odrzucona, po równaniu i roszeniu toru nie jest tak skuteczne. Na nim teraz stoi Greg Hancock. jedenasty wyścig dnia. Musielak, Dudek, Kołodziej, Hancock długo trzyma zawodników Wojciech Grodzki. Hancock wygrywa start z Kołodziejem, świetnie także Dudek. Kołodziej czy Hancock, walka ramię w ramię na prostej przeciwległej przy wieżyczce. Mistrz świata przed Januszem Kołodziejem. Ależ tam jeden i drugi nie odpuszczał. Teraz Kołodziej próbuje kontratakować, ale musi uważać, bo za nim bardzo blisko jedzie Patryk Dudek i wcale nie ma zamiaru oddawać pola znacznie bardziej doświadczonemu Januszowi Kołodziejowi. A tym razem zamyka stawkę Tobiasz Musielak. Kołodziej drugi, teraz przy krawężniku, w ślad za nim Patryk Dudek, jakby uciekł o kilka metrów Dudkowi Janusz Kołodziej, jakby to wszystko już się ułożyło. No ale mieliśmy już dzisiaj tutaj kilka takich przykładów, że walka jest do końca, do ostatnich metrów i czasem właśnie ten atak na ostatnim łuku czwartego okrążenia decyduje o ostatecznych rozstrzygnięciach tych wyścigów. No i jeśli e, Leszczynianie spodziewali się, że właśnie to jest ten moment, kiedy mogą powiększyć przewagę, to ta przewaga topnieje, bowiem Skutecznie z juniorem drużyny przeciwnej leszczyńskiej poradził sobie Patryk Dudek, no ale przede wszystkim kapitalny start, kapitalna jazda. Teraz podziękowali sobie w świetny sposób za tę walkę Greg Hancock i Janusz Kołodziej. Hancock, klasa światowa, najwyższa, mistrz świata. Zwycięża trzy dwa Kołodziej, jeden Dudek, bez punktu Musielak, cztery do dwóch dla Zielonogórzan. No i z czterech już tylko zostały dwa punkty przewagi Unii.
Leszczyńska para nie, wyko- nie wykorzystała tych okoliczności, które były im stworzone. Przede wszystkim Tobiasz Musielak nie wykorzystał tego pierwszego pola startowego. Patryk Dudek był świadomy, co niesie pierwsze pole za sobą. Stąd ten zdecydowany atak na Tobiasza Musielaka. Szybciej puścił dźwignię sprzęgłową. Musiał łokciami tutaj rozpychać się z młodzieżowcem Unii Leszno. Zrobił to skutecznie Patryk Dudek. Zamknął Musielaka do wewnętrznej części toru i spokojnie mógł podążyć po jeden punkt. Patrząc na rywalizację Hancocka z Kołodziejem, która tak naprawdę trwała pół okrążenia. Tam jeszcze Janusz Kołodziej mógł próbować zablokować Amerykanina, ale ten bardziej rozpędzony pod bandą z szybszym, szybciej wyprostowanym motocyklem po prostu obok Leszczynianina przemknął.
Greg Hancock pierwszym, który zdołał pokonać dziś na leszczyńskim torze Janusza Kołodzieja.